Bitwa na przedpolach Warszawy.
Bolszewicy gnają Polaków coraz szybciej, w coraz większym tempie, na zachód, na zachód, na zachód. Dowódcom bolszewickim marzą się już łupy wojenne i prostym bajcom, natomiast politykom z Leninem na czele nowy kształt Europy. A przypomnijmy, że jest to okres, kiedy dopiero co stłumiono krwawą, straszliwą, ludobójczą Węgierską Republikę Rad. Zagaszono ten czerwony pożar. Zagaszono próbę tworzenia władzy sowieckiej w Bawarii, w Niemczech. Ale rewolucja niemiecka dalej wisi na włosku, a rewolucja w Niemczech oznacza skomunizowanie większej połowy Europy. Ten pożar musi rozlać się z Niemiec na Francję i nie wiadomo, gdzie się zatrzyma. Być może mógłby go ugasić dopiero kanał La Manche. I to jest stawka, to jest gra, o którą toczy się ta wojna. W drugim jej etapie, w momencie, kiedy bolszewicy przystępują do ofensywy.
Z odezwy Rady Obrony Państwa.
Obywatele Rzeczypospolitej. Ojczyzna w potrzebie. Wrogowie, otaczający nas zewsząd, skupili wszystkie siły, aby zniszczyć wywalczoną krwią i trudem żołnierza polskiego niepodległość naszą. Zastępy najeźdźców, ciągnący aż z głębi Azji, usiłują złamać bohaterskie wojska nasze, by runąć na Polskę, stratować nasze niwy, spalić wsie i miasta i na cmentarzysku polskim rozpocząć swoje straszne panowanie.
Wróg u bram, Sowieci pod Warszawą. To nie był tylko kolejny najazd rosyjski na Polskę. To była próba kolejnego Polski rozbioru. W Warszawie, w nieokupowanej jeszcze przez Sowietów w Polsce, na wydarzenia zareagowano z powagą w poczuciu śmiertelnego zagrożenia. Powstał Rząd Obrony Narodowej, na czele którego stanął Wincenty Witos, wielka postać polityki polskiej, o której będziemy jeszcze sobie szerzej mówić. Powołano armię ochotniczą, złożoną ze studentów, gimnazjalistów, wszystkich, którzy chcieli się bić. Nie było właściwie ludzi poza renegatami, którzy nie zgłaszali się do szeregów. Zaniepokojone sytuacją mocarstwa Ententy przysłały do Polski misję wojskową, na czele z której stał generał Maurice Weygand. Jej członkiem był Charles de Gaulle, który na polach bitewnych zdobył sobie dobrze zasłużony krzyż Virtuti Militari.
Do niedawna historycy zastanawiali się i dyskutowali genezę tak zwanej Bitwy Warszawskiej, czyli dokładniej zaczepnego zwrotu znad Wieprza, który wyruszył szesnastego sierpnia i przesądził o klęsce wojsk sowieckich. Dyskusja szła w trzech kierunkach. Niektórzy, nieliczni, prawda, przypisywali autorstwo planów kontrofensywy generałowi Weygandowi, inni szefowi sztabu generalnego generałowi Tadeuszowi Rozwadowskiemu. Najliczniejsi zwolennicy Piłsudskiego uważali, że jednak on jest autorem tego rozstrzygnięcia, jemu należą się laury zwycięzcy. Tu sprawa wydaje się niezwykle prosta. Za zwycięstwo i za klęskę odpowiedzialność ponosi naczelny wódz. Ostatnio dzięki staraniu doktora Grzegorza Nowika ujawniono rewelacyjne dokumenty, które zmieniają całkowicie sprawę oceny polskiego dowodzenia w tej wojnie. Nie umniejszając jego walorów, dają jednak tło i wyjaśniają przyczyny polskich sukcesów w końcowej fazie kampanii. Polacy dzięki świetnie zorganizowanej służbie radiowywiadu, na czele której stał ówczesny porucznik, potem kapitan Kowalewski, potrafili rozczytywać, rozszyfrowywać wszystkie depesze dowództwa bolszewickiego. Innymi słowy, w momencie jak bolszewicy ruszyli do przodu i zaczęli komunikować się za pomocą radia, każdy ich plan, każdy ich zamysł, każdy ich zamiar był znany dowództwu polskiemu. Dlatego też pozornie ryzykowna Bitwa Warszawska, cud Wisły, jak nazwał go z pewną ironią Stanisław Stroński, przez analogię do cudu nad Marną z pierwszej wojny światowej, nie był cudem, był operacją skalkulowaną, przemyślaną, która musiała się udać, która nie mogła zawieść. Jednym jeszcze z czynników, który grał na niekorzyść najeźdźców, była fatalna niesubordynacja Józefa Stalina, wtedy komisarza frontu południowo-zachodniego, który sabotując rozkazy stojącego na czele Armii Czerwonej Trockiego, spowodował, że Tuchaczewskiemu nie nadciągnęły na czas posiłki z południa. Pierwsza armia konna Budionnego zajmowała się nieskutecznymi walkami pod Lwowem, zamiast maszerować na Warszawę. Te wszystkie czynniki spowodowały, że w wyniku kontrofensywy polskiej wojska sowieckie zostały rozgromione. Pogrom był niemal całkowity. Rozpoczął się paniczny odwrót, tak jak Polacy uchodzili parę miesięcy wcześniej na zachód, w tej chwili cofała się Armia Czerwona. Ostateczny cios zadała jej bitwa niemeńska, w której jasną kartę zapisało wielu oficerów polskich. Druga zwycięska bitwa tej kampanii, w tym późniejszy generał Stefan Dąb-Biernacki. Wojna została wygrana, ale pytanie było, jak można i jak należy rozegrać pokój.
Bunt Żeligowskiego.
Charakter nie tak spektakularny. Miały konflikty, ale jednak zbrojne, w końcu summa summarum z innymi sąsiadami, z Litwą i z Czechosłowacją. Miały one w obu wypadkach podteksty graniczno-etniczne. Granice rodzą się albo setki lat, albo jeśli powstają szybko, są kreślone na mapach przez polityków, trzeba je okupić krwią. Taka jest logika historii i trudno cokolwiek na to poradzić. Taka była logika historii polskiej w okresie wojny o niepodległość. Tu, żeby nie było wątpliwości. Jeżeli można dyskutować, czy Polska mogła, czy nie mogła zajmować ziemię na wschodzie z większością ludności białoruskiej. Oczywiście tutaj powstaje natychmiast pytanie, czy tej ludności miałoby być lepiej i było lepiej pod rządami Lenina i Stalina niż Sejmu Polskiego. Odpowiedź jest chyba oczywista. O niepodległej Białorusi i Ukrainie w tamtej konfiguracji politycznej nie było co mówić. Było to mniejsze zło, ale dużo mniejsze niż to, które mogło spotkać Ukraińców i Białorusinów w Związku Sowieckim. To w wypadku konfliktu z Litwą i Czechosłowacją chodziło o ziemie rdzennie polskie. Ziemie rdzennie polskie, które powiedzmy sobie też dzisiaj od czterdziestego piątego roku, nawet dokładniej, nie zostały włączone w skład Polski. Chodzi o okręg wileński, o Wilno, Wileńszczyznę i to podstawa konfliktu z Litwą i o tak zwany Śląsk-Zaolziański konflikt z Czechosłowacją.
Z poufnej rozmowy Józefa Piłsudskiego z generałem Lucjanem Żeligowskim.
Jeśli teraz Wilna nie wyratujemy, to historia nam tego nie daruje. Trzeba, aby ktoś wziął na siebie całą sprawę. Tylko Pan to może zrobić. Tylko pamiętać należy, że wszystkich mamy przeciwko sobie. Nawet społeczeństwo polskie, które nie rozumie sprawy litewskiej. Może nastać chwila, kiedy będzie Pan miał przeciwko sobie opinię świata, ale i Polski. Może nastąpić chwila, że nawet ja będę zmuszony pójść przeciwko Panu. Trzeba to wszystko wziąć na siebie. Tego nie mogę rozkazać. Takich rzeczy się nie rozkazuje.
Jeśli chcielibyśmy się zastanowić, gdzie biło serce Polski w jej historii, myślę, że trzeba by wymienić pięć miast. Warszawa, Kraków, Lwów, czy nawet Lwów przed Krakowem, Poznań i właśnie jednak Wilno. Wilno to było miasto szczególne. Miasto polskie, a dokładniej, już tak bardzo precyzyjnie, odmierzając słowa, polsko-żydowskie. W roku dziewięćset czternastym liczba ludności litewskiej w mieście wynosiła zaskakującą i oszałamiającą liczbę trzech procent. Litwinów w Wilnie nie było i w okolicach Wilna, ale Wilno dla Litwinów było świętością. Było stolicą historycznego państwa. Młode narody Budujące swoją tożsamość, budujące swój nacjonalizm, muszą mieć mity, muszą odwoływać się do tradycji, muszą mieć symbole. Takim symbolem dla Litwinów było Wilno. Wilno najpierw przeszło w ręce polskie, a potem w momencie kontrofensywy bolszewickiej, w momencie kiedy zajęli je bolszewicy, Lenin postanowił zrobić z niego podarek Litwie. Nie po to oczywiście, żeby oddawać je Litwinom na stałe, ale po to, żeby po rozprawieniu się z Polską wchłonąć, tak jak wchłonął Republiki Zakaukaskie, Republiki Nadbałtyckie. To był podarek na parę miesięcy, na rok, na dwa lata. Litwini oczywiście potraktowali to zupełnie inaczej. Ich dezinteresement wobec wojny polsko-bolszewickiej zostało wynagrodzone. Zaczęli się w Wilnie rządzić, zaczęli budować w oparciu o nie jako stolicę swoją państwowość. Po przegonieniu bolszewików po bitwie niemeńskiej sytuacja była trudna. Oczywiście w sensie militarnym. Atak Polski na Litwę zakończyłby się zupełnie jednoznacznie i błyskawicznie. Nie było wręcz o czym mówić. Litwini nie mieli żadnej szansy. Mieli bardzo słabą armijkę. Organizowano już to notabene przez większości polskich oficerów, którzy poczuli się Litwinami albo chcieli zostać Litwinami, chcieli robić kariery w tym wojsku. To nie miała żadnej szansy. Ale chodziło tutaj o opinię międzynarodową, która podejrzliwym okiem zawsze, szczególnie Wielka Brytania, patrzyła na rzekomy polski imperializm. Trzeba było sprawę rozegrać, stosując się do zasady samostanowienia narodów. I marszałek Piłsudski wymyślił na to bardzo sprytny, nowy w polityce sposób. Ponieważ na pograniczu polsko-litewskim, polsko-wileńskim dokładniej, stacjonowały oddziały związane terytorialnie z tym obszarem, Piłsudski nakazał, rozkazał generałowi Lucjanowi Żeligowskiemu, aby na czele tych jednostek zbuntował się. Ogłosił oficjalnie bunt, wypowiedzenie posłuszeństwa naczelnemu wodzowi i w swoim imieniu i mieszkańców Wileńszczyzny zajął to terytorium. Litwini praktycznie nie mieli szans, nie przeciwstawili się temu zbrojnie i w efekcie dziewiątego października tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wmaszerowały jednostki polskie, owacyjnie witane przez ludność. I tutaj nastąpiły właściwie jedne sprawiedliwe i słuszne w takiej sytuacji rozwiązania. Powołano efemeryczną, niezależną Litwę Środkową. Przeprowadzono tam demokratyczne wybory parlamentarne. Mniejszość, absolutna mniejszość litewska je zbojkotowała, bo nie miała żadnej szansy uzyskania jakkolwiek znaczącej ilości mandatów i następnie Sejm Litwy Środkowej, a było to państwo, które wydawało znaczki pocztowe, miało rząd, proklamował inkorporację do Rzeczpospolitej. Tak zakończyła się polska walka o Wilno. Powiedzmy to jeszcze raz, wbrew wszelkiej poprawności politycznej, walka słuszna.